Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Dzisiaj będzie o kolejnym Socjalizm Plusie, czyli o rozdawaniu nam Polaków naszych własnych pieniędzy, co jak widać bardzo dobrze działa, bo ludzie zaczynają całować polityków Prawa i Sprawiedliwości po rękach.
Nawet wrócić kilka.
Przeczyta sobie w takim razie, jak za kilka lat.
No, nie ma sprawy, my porozmawiamy tam.
Nie wierzysz? To zajrzyj na mój fanpage wideoprezentację albo na mojego Twittera Krzysztof Woźniak. Tam jest cała masa tego typu filmików, chociaż zachodzi uzasadnione podejrzenie, że być może to nie za pieniądze swoje własne, tylko dlatego, że biskup był uprzejmy na Jasnej Górze ogłosić pana Szumowskiego i Morawieckiego świętymi ewangelistami. Chciałoby się dodać dawcami 500 plusa i maseczek bez atestów, za które przecież i jedno i drugie trzeba zapłacić. I właśnie zanim porozmawiamy sobie o kolejnym programie rozdawania nam naszych własnych pieniędzy w zamian za uległość, warto wyjaśnić sobie bardzo dokładnie, na czym polegał socjalizm i na czym polega socjalizm plusowanie. Bo tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o wydatki socjalne, nie chodzi tylko i wyłącznie o rozdawanie nam naszych własnych pieniędzy, tylko chodzi o właśnie budowanie takiego poczucia, że rząd coś daje i zawsze może zabrać, więc nie głosujcie na tych innych, bo ci inni są niedobrzy i wam nie dadzą, a wam za to zabiorą. Nie każdy musi znać się na ekonomii, nie każdy musi znać się na podatkach. Niektórzy ludzie są bardzo, bardzo mało świadomi na temat tego, jak działa świat. I właśnie warto przypomnieć sobie, na czym polegał socjalizm, bo my do tego wracamy. Socjalizm wbrew pozorom wcale nie polegał na tym, że był ten socjal, tylko czemu ten socjal służył. Socjalizm to był taki specyficzny ustrój, w którym... No, może inaczej. Czym jest kapitalizm? Najpierw w odróżnieniu od korporacjonizmu, bo my żyjemy w korporacjonizmie socjalnym w tej chwili, więc powiedzmy sobie wprost, na czym polega kapitalizm, potem przypomnijmy sobie, jak było w PRL-u i na końcu omówmy najnowszy socjalizm plus, czyli nową wersję Bona, który miał być 1000 plus, a teraz będzie bonem 500 plus i też będzie tylko dla uległych. Prawdziwy kapitalizm, nie mylić właśnie z korporacjonizmem, polega na tym, że kto pracuje, ten ma.
I bogactwo każdego człowieka, niezależnie od jego wielkości, dla jednych bogactwem będzie to, że może mieszkać w ładnym mieszkaniu, dla innych bogactwem będzie to, że może mieszkać w rezydencji, która ma 17 pokoi. Dla jednych bogactwem będzie to, że może sobie kupić rower, dla innych bogactwem będzie to, że może sobie kupić Mercedesa S-klasy. Nieważny jest poziom tego bogactwa, tylko sam fakt bogactwa, sam fakt bogacenia się bierze się z pracy. Człowiek, który pracuje i nie łamie prawa, ten może mieć wywalone na państwo. Może temu państwu, może te państwo krytykować, może mieć je teoretycznie w dupie. Kompletnie wywalone może mieć, bo on pracuje i ma. I dopóki nie łamie prawa, to go Gucio to obchodzi. Więcej, ten człowiek ma poczucie, że on utrzymuje to państwo, a więc utrzymuje polityków, bo przecież płaci podatki i ci politycy z tych podatków się utrzymują, a więc on jest niejako panem tych polityków i on od tych polityków wymaga. Wymaga, żeby dobrze zarządzali dobrem wspólnym, bo on się na nie składa z rezultatów swojej ciężkiej pracy i ma być to dobrze zarządzane, a jak nie, to wypad. Znajdę sobie innego. Człowiek w kapitalizmie jest dumny, jest wymagający w znaczeniu demanding, ale dobrej strony tego znaczenia i oczekuje, żąda, ale jest wolny. No właśnie. Czym natomiast jest socjalizm? Socjalizm jest ustrojem niewolniczym, w którym rząd tobie zabiera większość efektów twojej pracy. A nawet czasem wszystkie efekty twojej pracy, a następnie ci daje. W komunizmie było takie, znaczy w realnym socjalizmie, czyli w PRL-u było takie powiedzenie, czy się stoi, czy się leży, 3000 się należy. Bowiem pensja, w przeciwieństwie do kapitalizmu, nie była wynagrodzeniem za pracę, tylko była wynagrodzeniem za to, że jesteś zatrudniony. A czy w tej pracy pracowałeś? Czy w tej pracy się opierdzielałeś? Nieważne. Każdy ma być zatrudniony i każdemu pensja się należy. A więc pensję ty dostawałeś z faktu bycia zatrudnionym, a nie z tytułu tego, że coś wykonałeś w tej pracy. To jest zasadnicza różnica. Te pensje oczywiście były horrendalnie niskie, ale w zamian za to pokorni dostawali. Dostawali wszystko, co potrzebowali. Jeżeli ktoś był bardzo pokorny, usłużny dla systemu, a najlepiej w ogóle tworzył ten system, będąc w jakimś konszachcie z rządem, na przykład będąc w tajnej policji, no nie tajnej, w policji politycznej, To wtedy dostawał bardzo dużo. Dostawał samochód. Te bodajże talony na samochód to w ogóle była jakaś kompletna taniocha. To się do cen realnych, rynkowych nie miało nijak. Nawet jest taki fajny film i to już z przełomu komuny i czasów współczesnych. On się o piłkarzach. Nie pamiętam, jak się nazywa. W każdym razie Janusz Gajos pan tam gra trenera piłkarskiego, łapówkarza, któremu trzeba dać łapówę. I nie mają pieniędzy na łapówę dla niego. Co robią? Ano, wykupują samochody za talony i jadą z nimi na bazar. Ponieważ o ile w kapitalizmie jak kupisz nowy samochód w salonie i z nim wyjedziesz z salonu, to on traci na wartości, o tyle tam trzeba było wyjechać z salonu, pojechać na bazar i sprzedać go za 5, 6, czasem 10 razy więcej. Bo był taki tani. W praktyce żeś dostawał ten samochód, jak byłeś potulny. Jak byłeś potulny, dostawałeś tak zwane skierowanie na wczasy, czyli praktycznie za darmo byłeś sobie w czymś, co się nazywało ośrodek wczasowy, dzisiaj byśmy to nazywali resort hotel. Wyżywienie, wszystko pięknie. Jak byłeś potulny, bo jak byłeś niepotulny, no to nie, no to chyba żartujesz. Bo to dosłownie dostawało się skierowanie na wczasy, kierowali cię na wczasy, a nie, że pracujesz, masz pieniądze, to sobie jedziesz. Bez skierowania nic. Mieszkanie, też mieszkania nie mogłeś, znaczy teoretycznie mogłeś tak kupić, tylko nikogo nie było stać, bo ci przecież zabierali pieniądze. Mieszkanie też się dostawało. Oczywiście trzeba było tam jeszcze zapłacić jakieś pieniądze tytułu udziału w spółdzielni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale de facto je się dostawało. Każdy by chciał kupić mieszkanie od spółdzielni właśnie na takich zasadach. I tak było ze wszystkim. Byłeś niewolnikiem za komuny. Efekty twojej pracy ci zabierano, w ogóle do tej pracy cię przymuszano. Był przymus pracy. A potem tobie dawano. Oczywiście tylko jak byłeś potulny, bo jak byłeś niepotulny, nieposłuszny, to były represje. Na przykład wcielenie do wojska. I to młodych się wcielało w ramach zasadniczej służby wojskowej, a starszych brało się na ćwiczenia rezerwy. I tutaj jest właśnie ta zasadnicza różnica. Kapitalizm. Wolny człowiek, który ciężką swoją pracą się bogaci. Socjalizm, niewolnik, który łaskawie dostaje od pana po uważaniu, czyli nie w zależności od tego, jak ciężko pracuje, tylko jak bardzo pan uważa, czyli w praktyce jak jest potulny, jak jest pokorny. I niestety ten socjalizm do Polski wraca. Łącznie z tym, że wracają nam faktyczny pobór do wojska. Ja o tym robiłem vloga.
że ruszają ćwiczenia rezerwy. Na podstawie tych samych przepisów, co w PRL-u, możesz zostać wzięty na ćwiczenia do woja na 90 dni, a to, że ci to zniszczy życie, kogo to obchodzi? Byłeś nieposłuszny. A to, że kartę mobilizacyjną jakąś tam może dostać człowiek, który w życiu nie miał nic wspólnego z wojskiem, to 100% wiem, znam takie przypadki. Więc nikt mi nie wmówi, że jest inaczej, bo wiem, widziałem. I były na ten temat różne rozmowy, próby. Wiem, widziałem na pewno. No, także te sankcje to widzimy, prawda? Jak ci się, zresztą widzimy to coraz częściej, łącznie z tym, że możesz mieć problemy za to, że wyrazisz swoją opinię, że weźmiesz udział w antyrządowej demonstracji. Przykład, strajk przedsiębiorców, chyba jedna z niewielu niekontrolowanych antyrządowych demonstracji, gdzie psikano pokojowych ludzi gazem po oczach pod iście PRL-owskim PRL-owskim, Boże, pretekstem, gdzie otoczono tych ludzi, kazano im się rozejść. Oni nie mogli się rozejść, bo byli otoczeni, więc ich psikano gazem. No i jeszcze człowiek, który psikał tym gazem rzekomo, bo to są informacje medialne, grozi człowiekowi, który mu zrobił zdjęcie. Zamiast się spalić ze wstydu, zostać wyrzucony ze służby, z kartką facet do zawodu się nie nadaje, pomylił policję z milicją albo z ZOMO, to on się odgraża. On się odgraża, takie są informacje internetowe i miał zasłoniętą twarz, w związku z tym no, był zanonimizowany z automatu, nie? Że takie rzeczy się dzieją. Ale z drugiej strony, jak jesteś potulny, jak robisz to, co władza każe, to władza ci da. Da ci 500 zł na dzieciaka, da ci 300 zł chyba na start, da ci tamte różne, przeróżne rzeczy, a teraz da ci bon 500+. Ten bon 500+ zastępuje ostatni pomysł, to jest ewidentne kupowanie głosów wyborców. PiS nie ukrywa, że on, zresztą zdarzało mi się rozmawiać, ja zresztą znam bardzo dużo zagorzałych pisowców i oni nie ukrywają, że oni liczą na to, że będą rządzić właśnie tym rozdawnictwem, oczywiście rozdawnictwem w cudzysłowie, bo nie rozdają nam nasze własne pieniądze, ale duża część społeczeństwa jest tego kompletnie nieświadoma, że to są ich pieniądze. Bo duża część ludzi po prostu nie umie liczyć, no ale jak ma umieć liczyć, jak matematyka w Polsce jest tak fatalnie uczona, że Większość dzieciaków ma problem ze zdaniem matury z matematyki i to mimo tego, że bodajże zdany egzamin jest od 33 punktów, czyli za moich czasów było od 50%. 33% to jest bardzo, bardzo mało, nie? Jak masz test 4 odpowiedzi jednokrotnego wyboru, to ktoś to będzie zaznaczał losowo, dostanie 25% punktów, 33% to już naprawdę niewiele. No to więc nie umieją liczyć, rozdają nam nasze własne pieniądze. PiS i PiS wprost mówi, że jak przyjdą inni, to wam zabiorą. Zabiorą to, co wam się dało, no, co wam się należy według PiSu. To oczywiście powoduje skrajne patologie u niektórych, czyli taka skrajna roszczeniowość, bo duża część tych ludzi naprawdę uważa, że im się należy. Stąd przeróżne grupy na Facebooku, tam matki, które przez dy, które walczą o to, co się należy ich bąbelkom, za uśmiech bąbelka, albo takie sytuacje, że jakiś tam program telewizyjny człowiekowi wyremontuje mieszkanie, nie? Czy tam dom, no i jeszcze da konsolę do gier, ale źle, bo dał za mało gier do tej konsoli, przecież nie mogą sobie kupić, nie? To pójść do pracy i kupić to nie, im się należy, tak? No właśnie. I teraz na czym polega program 500+, znaczy bon 100+ na wakacje. To jest zamiana programu bon 1000+ na wakacje. Ponieważ prawdopodobnie ktoś policzył, że nie ma hajsu i próbuje przykombinować, żeby to wyglądało bardziej pro-bąbelkowo, przecież każdy lubi dzieciaki, a jednocześnie, żeby mniej wydać. Pierwszy pomysł już był poroniony, ja go omawiałem, więc go teraz tak pokrótce. Miało być 1000 zł dla każdego pracującego, ale tylko nie przekraczającego pewnego progu dochodowego, no bo przecież to nie może być tak, że jakiś burżuj dostanie, no broń Boże, burżuje są od tego, żeby im zabierać w formie coraz to wyższych podatków, a beneficjenci, czyli biedni, są po to, żeby dostawać i w ten sposób właśnie robi się PRL. Nie opłaca się pracować, bo jak pracujesz, to ci strasznie dużo zabierają. A jak nie pracujesz albo mało pracujesz i masz małe dochody, to ci strasznie dużo dają. I w tym momencie to wszystko się zaczyna zjeżdżać. I taki, który na przykład uczył się 4 lat, 8 lat w podstawówce, żeby mieć super oceny, żeby się dostać do dobrego liceum, po tym dobrym liceum, żeby się dostać na elitarny kierunek studiów, na przykład na medycynę, potem rok chyba stażu, potem specjalizacja. I w sumie po 20 czy 25 latach nauki to mu się zabiera, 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 żeby dać komuś to sobie 8 lat podstawówki bimbał, więc się nie dostał w ogóle do technikum ani liceum, poszedł do zawodówy, skończył tą zawodówę i teraz jest na przykład nie chcę nikogo obrażać, no zarabia adekwatnie do kwalifikacji, prawda? I jemu się daje. Więc to się to wszystko, to jest modne słowo, spłaszcza, wypłaszcza, wypłaszcza się pensję w Polsce, więc przez to się ludziom nie opłaca pracować, opłaca się być miernym, biernym, ale wiernym i całować pana premiera, dawcę 500 plusa po rękach, prawda? No i to w dodatku jeszcze było takie chore, że 90% miało być z budżetu państwa, czy z naszych podatków, a 10% miało być od przedsiębiorcy i miało być to w formie karty przedpłaconej, czyli dość wolnościowo ten element. Masz kartę przedpłaconą na 1000 zł, idziesz i płacisz za to w dowolnych punktach turystycznych. Teraz będzie inaczej. Teraz będzie 500 zł, nie 1000, tylko 500 na każde dziecko. Fakt, że zrobili to jak 500 plusa, nie robią tych durnych akcji typu, że jak zarabiasz troszeczkę powyżej średniej, to już ci się nie należy. Nie, każdy dzieciak dostanie. Niemniej jednak nadal jest to dużo mniej pieniędzy z budżetu, bo dzieci w Polsce jest około 6 milionów. Tak strasznie mało jest dzieciaków i to jest bardzo duży problem. Powinno być dużo więcej. No to prosta piłka, 6 milionów dzieci razy 500 zł to jest 3 miliardy. No, zdecydowanie mniejsza liczba niż jakby przemnożyć wszystkich pracujących, nawet zarabiających poniżej średniej, razy 1000 zł. No to wychodzi wielokrotnie mniej pieniędzy, więc wielokrotnie mniej zostanie wydane. Do tego jeszcze nie będzie to w formie karty przedpłaconej, czyli dość wolnościowo, tylko w formie, oni to nazywają e-bonem. Przy czym ten e-bon polegał będzie na tym, że musisz się zapisać do elektronicznych usług ZUS-u. I tutaj się pojawia ta element potulności. Szczerze, ja bym się nie zapisał za 500 zł do elektronicznych usług ZUS-u. Dlaczego? Bo mam takie wrażenie, jeszcze ta ustawa nie przeszła przez Sejm, ale mam takie wrażenie, że to będzie na zasadzie, że jak się raz zapiszesz, to już jesteś zapisany. A ja, jako człowiek uważający się za umiejącego kojarzyć fakty, unikam jak ognia wszystkiego, co jest związane z elektronicznymi systemami stworzonymi przez nasz rząd lub dla naszego rządu. Dlaczego? Bo mam świadomość tego, że te elektroniczne systemy były zamawiane na podobnych zasadach, jak generalnie rząd zamawia. I jakoś mi się kojarzą z tymi maseczkami bezatestowymi i tymi respiratorami przedpłaconymi, których nie ma. I o ile respiratory, których nie ma, to cię nie zabiją, o tyle maseczki, które nie mają certyfikatów, o to już jak było zagrożenie i ty powinieneś używać tej maseczki, a użyłeś taką gównianą, bezcertyfikatową, to może ci się coś stać. I podobnie coś ci się może stać, jeśli taki system zamawiany przez analogicznych ludzi na analogicznych zasadach się schrzani.
I wyjdzie temu systemowi na przykład, że oni ci coś doręczyli, a ci nie doręczyli. I co inne rzeczy. A słuchajcie, to jest państwo, oni mają policję, prokuraturę, sądy, oni mogą ci zabrać majątek całego życia just like that. Zwłaszcza, że mają przepisy świeżo uchwalone. Pozdrawiam pana ministra Ziobrę, pogromcę, on by chciał uchodzić za pogromcę bandytów, ja uważam, że uczciwych przedsiębiorców, który przepchnął takie przepisy, że mogą tobie zabrać cały majątek, jeżeli nie udowodnisz, że masz go z legalnego źródła. Czyli pan minister Ziobro twierdzi, że jesteś bandzior. Ale nie umie tego udowodnić w sądzie. No, a nazwać bandytą każdego można just like that. Co za problem, no. Możesz powiedzieć bez problemu, że pan minister Ziobro jest plejadianinem, no. Możesz powiedzieć, że jest rzekotką, a możesz powiedzieć, że jest ropuchą. Ropuchą nie, bo mógłbyś go obrazić, za co bardzo, bardzo przepraszam za taki przykład. Mógł się poczuć urażony, 212 do roku pierdla. Nie, 216 do roku pierdla, przepraszam. Natomiast no, możesz twierdzić sobie różne głupoty i dopóki nie jesteś w stanie tego udowodnić, to nie ma to żadnego wpływu, nie? No bo każdy każdego może o każde gówno pomówić. Tak samo prokuratura może pomówić człowieka o dowolne gówno, za przeproszeniem. Dopóki nie udowodni tego przed sądem, to jest wolne jak ping-pong. Bo takie są normalne zasady prawne, wynikające jeszcze z czasów rzymskich, gdzie jest prosta zasada. Na tym spoczywa ciężar dowodu, kto wywodzi tego korzyści prawne. Czy prokuratura, która chce, żebyś poszedł siedzieć, musi udowodnić, że jesteś bandytą. Ale teraz nie. Nie do końca. Proces karny przegrywają, nie umieją udowodnić, że jesteś bandytą. To ci dochodzą od strony kasy i mówią tak. Ty to masz iksińskie mieszkanie. Udowodnij, że kupiłeś za legalne pieniądze. Panie prokuratorze, panie urzędniku skarbowy, ale to kupiłem 30 lat temu. Przecież zgodnie z prawem dokumenty skarbowe trzeba trzymać 5 lat, więc ja już zniszczyłem te dokumenty, z których wynika, gdzie i w jaki sposób ja je kupiłem. Ha! Nie umiesz udowodnić, tracisz mieszkanie, ha, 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 ha. Przejdzie? To jest właśnie ten element. Jesteś niepokorny, wszystko mogą ci zabrać. Także ja osobiście elektronicznych systemów rządowych unikam jak ognia. Jak ktoś sobie życzy, to niech za 500 zł się tam zapisuje. Nieważne. No i, ale dalej jest jeszcze ciekawiej, bowiem o ile przy tym 1000 plus turystycznym miało być tak, no karta przedpłacona, idziesz, płacisz, o tyle tutaj, no już nie, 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 nie.
Nie możesz tym, dostaniesz elektroniczny kod. Pomijając fakt, że procedura już jest chora, o tej procedurze za chwilę, to nie możesz z tej procedury skorzystać wszędzie, w dowolnym miejscu turystycznym. Nie. To miejsce turystyczne musi być na specjalnie przygotowywanej liście przez, uwaga, Polską Izbę Turystyki. Oczywiście nic nie zarzucam Polskiej Izbie Turystyki, jednak jest to sytuacja ewidentnie korupcjogenna, ponieważ w sposób oczywisty podmiot, który znajdzie się na takiej liście, zarobi dużo większe pieniądze niż podmiot, który na takiej liście się nie znajdzie. W związku z tym warto niestety zapłacić łapówę za dostanie się na taką listę lub też warto zapłacić łapówę, żeby twoja konkurencja nie znalazła się na takiej liście. Oczywiście jest to karalne. Ja oczywiście odradzam takie sytuacje, takie działanie, bo jest to bezprawne, a każde działanie bezprawne należy potępić. Do tego jeszcze jest to nieetyczne, więc podwójnie wredne. No oczywiście nie zarzucam takiej izbie turystyki czy urzędnikowi z tej izby turystycznej, że on by tą łapówę wziął. Niemniej jednak pokazuje, że rząd stworzył furtki. I to jest kolejny element PRL-u, to jest kolejny element socjalizmu utworów totalitarnych, gdzie urzędnik ma władzę nad tobą, urzędnik decyduje, a więc zwykle w takich ustrojach jest gigantyczna korupcja, na przykład na Ukrainie, w przeciwieństwie do systemów kapitalistycznych, gdzie urzędnik jest traktowany przez człowieka tam przychodzącego jako człowiek, któremu ten przychodzący płaci i on wymaga, żeby załatwić jego sprawę. Tymczasem w PRL-u taki przychodzący nazywa się petent, który przychodzi po prośbie. No i właśnie tutaj będzie do przedsiębiorcy przychodzić po prośbie do Polskiej Izby Turystyki, żeby łaskawie ich wpisała. Chyba nie muszę tego tłumaczyć, ale na wszelki wypadek powiem. No. Ten, kto będzie na tej liście, może wziąć nie tylko te 500 zł, ale również, ponieważ na tej liście będą na przykład hotele, organizacje kolonii, organizacje wypoczynków, wycieczek, innych tego typu rzeczy. A jak ustalili specjaliści, no naprawdę mało tych rzeczy będzie można kupić za 500 zł. Raczej to będzie wielokrotność 500 zł. To oni dostaną nie tylko 500 zł, ale również dostaną więcej pieniędzy, bo na przykład kolonie tygodniowe dla dzieciaków to jest koszt około 1200 do 1800 zł. I więc dostaniesz 1200, 1800, z czego 500 zł to taki specyficzny kod bonusowy, który opłaci państwo. A więc to jest, zrobili, jak się tam dostaniesz, to jest trochę tak, jakbyś zrobił promocję, tylko koszty tej promocji nie ponosisz ty. Natomiast ktoś, kto się tam nie dostanie, no to siłą rzeczy nie będzie zarabiał takich pieniędzy. Dlatego też no, ktoś nieuczciwy może zapłacić za to, żeby na takiej liście nie znalazła się jego konkurencja, bo dzięki temu więcej ludzi będzie wbijać do niego. Powiedzmy dwie firmy, które organizują bardzo podobne kolonie. W jednych można zapłacić te 5 zł, w drugich nie.
Ludzie będą wybierali te, w których można zapłacić te 500 zł, bo większość ludzi ten bon weźmie. Procedura pochrzaniona. Trzeba będzie podać ten kod, nazwijmy to w punkcie usługowym. Ten kod będzie zweryfikowany przez pracownika. W momencie, w którym przyjdzie akcept z ZUS-u, bo wszystko będzie robił ZUS, to pieniądze będą zablokowane na tym takim subkoncie w ZUS-ie i ciągu do kilku dni przedsiębiorca dostanie te pieniądze. Wiecie, czym to brzmi? Kilkunastoma minutami wykonywania różnych czynności. Czyli upierdliwością. Czyli już no, niektórym ludziom się nie będzie chciało. No to jeszcze będą pomyłki i tak dalej, i tak dalej. Wyobraź sobie, że na przykład chcesz czymś takim zapłacić za obiad nad morzem. Już widzę, jak kelner na ciebie pomstuje i pluje ci do zupy albo do sosu tatarskiego, bo przez ciebie 10 minut musiał siedzieć, klikać i próbować połączyć się z ZUS-em, gdzie na stówę będą te połączenia padać. Rozumiecie, o co chodzi? Znowu kolejny system, znowu ktoś zarobi. Będzie robiony na łapu capu, więc, no bo przecież to ma być dane przed wyborami, więc znowu będzie się wieszał, znowu będzie do dupy. Kolejna ciekawa rzecz. Oni będą, już wprost mówią, że to nie będzie tak, że każdy, kto świadczy jakieś usługi dla turystów, będzie mógł się tam znaleźć. Oni jeszcze dokładnie nie wiedzą dokładnie, jak to zrobią, ale już mówią, że gastronomia raczej nie. Że raczej zorganizowane wycieczki. Że raczej w stronę dużego biznesu niż małego. I o ile nie jestem zwolennikiem goferów, bo to tak się mówi w slangu nad morzem, a już na pewno nie jestem zwolennikiem rybki pięciokrotnie utaplanej w cieście, bo to taniej, surówek często zalanych różnymi dziwnymi sosami, żeby to nie śmierdziało, za cenę kilkukrotność rachunków w dobrej knajpie w stolicy. Nie wierzycie, to znowu zapraszam was na mój fanpage, wideoprezentację, gdzie sobie zobaczycie, jaki rachunek facet pokazywał. Dwa kawałki małej rybki, troszeczkę frytek dałby się policzyć, jakaś ciapsanka nazywana surówką, 98 zł. Wszystko oczywiście podawane na plastikowych talerzykach, plastikowymi sztućcami się je. Pomijam fakt, że to nie ekologiczne, ale to jest po prostu takie, wiecie, takie tanie, takie żałosne, nie? I za te pieniądze w stolicy możesz zjeść obiad dla dwóch osób w dobrej knajpie z piciem. No, nie alkoholem, tylko jakimiś takimi soft drinks, jak to się mówi. Super, nie? I to nie są największe ceny, bo jest jeszcze przed sezonem, więc jeszcze jest tanio.
W czasie sezonu pewnie znowu będą takie akcje jak w zeszłym roku, gdzie tam ktoś się będzie skarżył, że zapłacił w smażalni ryb 500. Bo mu skleili ileś tam tych filetów i naciapsali tak naokoło ciastem naleśnikowym, że to już bardziej ciasta niż ryby, nie? Najdroższe, no a za kilogram 150 zł albo i 200. Masakra, nie? Oczywiście wszystko na wagę, nie? Nie może być tak jak w porządnej knajpie, że płacisz za danie, nie? Wszystko na wagę. Oczywiście ile ważyło, to się dowiesz, jak już ci zważą. Oczywiście ważą nie przy tobie, nie? No bo ważą tak zwany suchy produkt. No, dobra, pies z tym wszystkim. Kochani, także nie to, żebym nie był zwolennikiem, żebym był zwolennikiem tego typu rzeczy, ale no śmierdzi mi to korporacjami. Śmierdzi mi to tym, że jakiś mały pensjonat, który ma tam, nie wiem, 10 pokojów, nie będzie w stanie wystarczająco szybko przebić się przez tą procedurę biurokratyczną po to, żeby móc akceptować tego nowego bona 500+. I raczej to będzie na zasadzie, że tylko duże hotele, tylko w ogóle sieci hoteli i inne tego typu rzeczy, nie? No właśnie. A to już znowu śmierdzi dawaniem pieniędzy, de facto pieniędzy z naszych podatków do dużych korporacji. A jedyne, co to zrobi, i to już mówiłem wcześniej, to to, że to właśnie urzędnik będzie mógł, urzędnik będzie miał prawo, urzędnik będzie miał przywileje, a my będziemy musieli być, jak to się ładnie mówi, potulni. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się podobało. Proszę o łapki w górę, komentarze, udostępnienia, żeby to się roznosiło. Hej!